Cześć! W dzisiejszym filmie pokażemy Wam białe meble, z którymi stworzycie nowoczesną sypialnię. Adam Franczak, zapraszam na odcinek o kolekcji Flames. Kolekcja Flames to propozycja dla osób, które cenią nowoczesny, prosty design. Producent postawił na biel i połysk. Korpus mebla został wykonany w połysku, a fronty w wysokim połysku. To, co wyróżnia meble, to ryflowane elementy, szuflada czy zagłówek łóżka. Ciekawie wyglądają także pogrubione boki, a designu dopełniają minimalistyczne, długie uchwyty. Na naszej stronie twoje meble kropka p l znajdziecie wszystkie meble z tej kolekcji, a my dziś zaprezentujemy Wam kilka z nich. Łóżko, szafkę nocną oraz komodę. Zacznijmy od łóżka. W tym przypadku najbardziej ozdobny element stanowi zagłówek, na którym umieszczono ryflowanie wyczuwalne pod palcami. Łóżko dostępne jest tylko w opcji pod materac o szerokości sto sześćdziesiąt centymetrów, ale w wersji z pojemnikiem na pościel i bez. Ja dziś prezentuję Wam opcję bez pojemnika, do której trzeba dobrać stelaż. W wersji z pojemnikiem na pościel stelaż na podnośnikach gazowych otrzymujecie w cenie. W szafce nocnej znajdziemy jedną głęboką, ryflowaną szufladę z niepełnym wysuwem. Warto zwrócić uwagę na to, że jej otwieranie jest bardzo wygodne. Przyznam szczerze, że jedna szuflada wygląda designersko, ale zastanawiam się, czy bardziej funkcjonalnym rozwiązaniem nie byłoby podzielenie tej przestrzeni na dwie części. Jeśli chodzi o komodę, to mamy tutaj trzy szuflady i w tym przypadku ryflowanie zostało umieszczone na pierwszej z nich. Mebel zapewnia sporo miejsca do przechowywania i będzie idealnym uzupełnieniem sypialni. Szuflady nie posiadają jednak pełnego wysuwu. Myślę, że ta komoda będzie dobrym wyborem nie tylko do sypialni, ale też do nowoczesnego pokoju dziennego i świetnie się sprawdzi jako dodatkowy schowek. Mogę Wam zdradzić, że kolekcja Flames bardzo spodobała się naszym klientom. Szeroki wybór mebli pozwala urządzić nowoczesne wnętrze dopasowane do potrzeb, zarówno sypialnię, pokój dzienny, jak i przedpokój. Jeżeli jednak szukacie innych białych mebli, zobaczcie nasze recenzje, w których prezentujemy Wam meble z kolekcji Lyon oraz Nowi. Do zobaczenia!